Chłopak czy kobieta są różnymi nogami. Czy kobieta, czyli drift to jest sport dla każdego?
Tak, to jest zdecydowanie sport dla każdego. Faktycznie pokazujemy, że można, przełamujemy różne stereotypy i faktycznie drift to jest przepiękna dyscyplina, w której każdy może wystartować.
Co trzeba się zarazić?
Przede wszystkim przyjść na zawody, to na pewno się zarazi, jak się poczuje ten dym spalanej opony, tą prędkość, samochody, które jeżdżą bokiem. Myślę, że naprawdę wiele osób się w tym zakocha, bo takie mam przykłady, tak samo jak wkładam osobę do siebie do samochodu, bardzo dużo osób później buduje auto driftingowe, bo sami chcą jeździć.
No, ale można się też przestraszyć.
No na tym polega urok tego sportu oczywiście. Tutaj jest dość wąsko, jeździmy w mieście, więc jest wąsko, są domy, są latarnie, no ale no, ceny jak to się mówi, na tym polega moc.
Karolina, a trzeba mieć chyba jakieś predyspozycje, tak? Czyli na przykład no być bardzo mocno może być
Myślę, że predyspozycje tak, ponieważ rzeczywiście w driftingu my napędzamy się po sto kilkadziesiąt na godzinę i przejeżdżamy bardzo blisko ściany. Drifting jest to precyzyjna jazda poślizgami, więc my musimy rzeczywiście przejechać okrągłą linią bardzo blisko ścian, bardzo blisko różnych elementów, które mogą po prostu rozbić nam to auto i to wszystko w kontrolowanym uślizgu, więc trzeba mieć taką dozę trochę wariactwa, żeby się tego nie bać, bo no wiadomo, jak się przestraszy, to się wtedy skończy na tej ścianie, tak? Natomiast absolutnie predyspozycje trzeba jakieś mieć, natomiast za to inna sprawa, jeżeli chodzi o talent, bo uważam, że wszystkiego da się nauczyć, jeżeli tylko ktoś ma wystarczająco dużo samozaparcia i cierpliwości, to się na pewno da nauczyć.
Bez względu na płeć.
Bez względu na płeć, bez względu na wiek, bez względu na różne inne ograniczenia, jak nasz kolega, który nie ma rąk i też fantastycznie sobie radzi.
Okej, dziękuję Ci bardzo. Bardzo do zobaczenia. Przyjdziemy, bo my to bardzo